Sul, sul, simomaniacy! Z tej strony SIMKADaga. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Tak jak Wam ostatnio obiecałam, przygotowałam dla Was kilka bardzo ciekawych i interesujących materiałów dotyczących gry The Sims cztery i stopniowo będę Wam je tutaj pokazywać. Dziś przygotowałam dla Was pięć moim zdaniem najlepszych takich minimalistycznych modów do The Sims cztery, które głównie będą się tyczyły jednego pomieszczenia w naszym simowym domu, jakim jest kuchnia. Nie przedłużając już Wam, zapraszam Was cieplutko do oglądania. Tak więc pierwszą modyfikacją, którą chcę Wam przedstawić, jest Home Barista, czyli z tłumaczenia na polski domowy barista. Modyfikacja pochodzi od littlbowbub, tak nazywa się twórczyni tego moda. No i zapewne większość z Was powiedziałaby, że co jest takiego wspaniałego w tej modyfikacji, przecież to zwykły ekspres, który przecież mamy dostępny nawet w grze podstawowej. Otóż uwierzcie mi, że to nie jest taki zwyczajny ekspres. Osoby, które posiadają dodatek Spotkajmy się, zapewne znają te dwa urządzenia. Jest to ekspres do kawy, który nie będzie nam działać bez tego młynka do kawy. No jak widzicie, są to dość spore urządzenia, które zajmują dość dużo miejsca na blatach naszych y, y, kuchni w grze. A co za tym idzie, no mamy po prostu mniej miejsca, potrzebujemy więcej przestrzeni, żeby zrobić większą kuchnię. No i też osoby, które grają bez kodów na pieniądze, mają też później problem. Dlatego ta twórczyni stworzyła właśnie taką modyfikację, w której możemy sobie zaparzyć dosłownie wszystkie kawy, które są dostępne w tej kawiarence z tego dodatku Spotkajmy się. O tym, czy działa ten mod bez tego dodatku, nie jest mi wiadome, gdyż na stronie w opisie tej modyfikacji nic takiego nie znalazłam, więc być może działa on też bez, bez tego dodatku. Teraz przejdziemy sobie na chwilę do trybu budowania. A to właśnie dlatego, że chcę Wam pokazać, że ten maluszek jest dostępny naprawdę w ogromnej gamie kolorystycznej. Moim zdaniem te kolory są naprawdę piękne, są to takie pastele. Każdy, po prostu każdy znajdzie coś dla siebie i wydaje mi się, że nie będzie takiego simomaniaka, który powie, że no, żaden kolor nie pasuje do jego wnętrza. Tak więc, jak możecie sobie zobaczyć, naprawdę wygląda to całkiem fajnie. A teraz przejdźmy sobie do tego, jak działa ta modyfikacja.
Otóż po kliknięciu sobie tutaj, no niestety mamy ją dostępną tylko i wyłącznie w angielskiej wersji językowej. Nie znalazłam nigdzie tłumaczenia, być może Wy macie gdzieś jakieś pewne źródła, gdzie są modyfikacje przetłumaczone, bądź ktoś by Wam to przetłumaczył, ale myślę, że nie jest to aż tak konieczne w przypadku tego moda. Mamy tutaj po prostu make coffee, czyli zrób kawę. Klikamy sobie tutaj na to. No i mamy wybór w tym, jaką chcemy sobie zrobić kawę. Zauważcie też, że nawet te filiżanki są tutaj pozmieniane. Nie są takie jak w przypadku po prostu gry Simsów. Tak więc widać, że to jest modyfikacja. No i mamy tutaj wszystkie praktycznie kawy do zrobienia, jakie byśmy mieli w ekspresie, czy gdzieś tam, wiecie, w jakichś kawiarniach w grze. Tak więc możemy teraz sobie zobaczyć na przykład, nie wiem, weźmy sobie zwykłą, zwykłe latte na przykład i możecie sobie teraz zobaczyć, jak moja simka będzie przygotowywać tą kawę. Jak widzicie, wygląda to całkiem zwyczajnie, bym powiedziała. No i bardzo, bardzo dużym plusem dla mnie jest to, że jest to naprawdę dość małe urządzenie, jest to mała modyfikacja, ale moim zdaniem bardzo ciekawa, bardzo fajna i bardzo pomocna, jeśli gramy na jakichś małych przestrzeniach. Teraz pokażę Wam, jak tą modyfikację pobrać, jak ją spakować do folderu mods, żeby wszystko Wam dobrze działało, a później przejdziemy sobie do kolejnej. Tak więc domowy barista jest dość prosty do pobrania i spakowania. Tutaj znajdujemy się właśnie na stronie, mamy tutaj wszystko dokładnie opisane, co i jak, jak działa modyfikacja, co nam jest w stanie przygotować, że mamy jakieś tutaj dodatki na gorącą czekoladę i my pobieramy sobie tutaj te dwie rzeczy. Ja głównie pobrałam tylko tutaj tą jedną, bez tej gorącej czekolady, bo było mi to po prostu zbędne, ale wy możecie sobie pobrać obie te rzeczy. No i co dalej? No i dalej, kiedy już nam się pobrały te dwie rzeczy, przechodzimy sobie do naszych folderów, czyli do Electronic Arts, później The Sims cztery, a następnie folder Mods. No i najlepiej, i tak ja osobiście Wam bardzo polecam z całego serduszka, żebyście tak zrobili, utworzylibyście sobie nowy folder i dali mu jakąś nazwę, która będzie Wam się kojarzyć z tym modem. Ja na przykład dałam Ekspres do kawy. A to dlatego, że moi drodzy, to jest modyfikacja skryptowa i ja to będę powtarzać zawsze przy każdym przeglądzie modyfikacji, bo widzę później, co się dzieje, kiedy jest jakaś aktualizacja. Po prostu jest to mod skryptowy, który przy jakiejś aktualizacji, którą wypuszcza nam E A do y, naszych, do naszej gry The Sims cztery, no to po prostu musimy sobie też tego moda zaktualizować, bo później dzieją nam się różne błędy, różne bugi się robią, no a co za tym idzie, są po prostu problemy, no i Facebook, wszystkie te grupy z Simsów są przepełnione tym, dlaczego tak mi się stało. Więc utworzycie sobie nowy folder i do niego wrzucicie sobie tą jedną rzecz, którą pobraliście, bądź te dwie rzeczy i tutaj macie w, od razu w tym pliku nazwę twórcy, no i nazwę tej modyfikacji. Po prostu jeżeli będzie jakaś aktualizacja do gry The Sims cztery, to wy sobie wchodzicie na stronę tego twórcy i patrzycie, czy ta modyfikacja być może ma jakąś nowszą wersję. Po prostu no tak trzeba robić z modyfikacjami skryptowymi. Dobrze. Tak więc myślę, że wszystko Wam dobrze wytłumaczyłam. Oczywiście w opisie pod tym filmikiem będziecie mieli link do tej modyfikacji. Kolejna modyfikacja to Granny's Cookbook, również od tej samej twórczyni co poprzednia modyfikacja, czyli littlbowbub. No jest to nic innego jak w tłumaczeniu na nasz polski język książka kucharska babci. Jest to tutaj właśnie ten mały przedmiocik, który zajmuje naprawdę bardzo mało miejsca. Jest to taki mój must have ostatnio w dziale właśnie modyfikacji do The Sims cztery. A to dlatego, że mimo tego, że modyfikacja jest bardzo mała, to dodaje naprawdę bardzo, bardzo wiele ciekawych, fajnych rzeczy do gry. A teraz Wam pokażę jakich. Yy, możemy tutaj sobie z nią normalnie wejść w interakcję, po prostu klikając na nią. Za bardzo tutaj żadnych, wiecie, że oni będą podchodzić i czytać tą książkę, no to tutaj nie mamy takich interakcji. Po prostu na nią klikamy i mamy kilka opcji: schować do wyposażenia, mamy opcję przekąsek, możemy nadać imię i babcine przepisy. Pokażę nam Wam najpierw te przekąski. Są to tutaj jakieś ciepłe napoje, zwykłe takie przekąski i zimne napoje. No i babcine przepisy. Mamy tutaj też kilka kategorii. Mamy śniadanie, normalne posiłki, desery, barbecue, czyli rzeczy na grilla, no i appetizers, czyli rzeczy takie, wiecie, gustowne, który, którzy nasi simowie przygotowywują na jakieś tam, wiecie, te wytworne przyjęcia i tak dalej, i tak dalej. Gdyby tak wszystko ze sobą połączyć, te wszystkie przepisy, to jest ich naprawdę bardzo sporo. Pokażę Wam teraz dział tutaj posiłków. Jedyny minus tego to modyfikacja jest przetłumaczona, ale nie w pełni, to znaczy, że tutaj te nazwy tych potraw nie są w naszym polskim języku, ale wydaje mi się, że to jakoś za bardzo nie jest problem. Myślę, że większość z Was, która chciałaby się dowiedzieć, co to znaczy dana potrawa, no to Posiadamy przecież translatory, smartfony, a w nich tłumacze, tak więc myślę, że to nie jest jakiś taki wielki problem z tym. Nie wiem, być może pokażę Wam teraz tutaj to Moi Moi, jak to tutaj wygląda. Nie wiem, czy to dobrze czytam, wydaje mi się, że to jakaś kuchnia japońska. No i może tutaj porcje dla rodziny. Mamy też pokazane, ile tam jest potrzebne tego wszystkiego, gdybyśmy chcieli mieć za darmo cały posiłek. Jak widzicie, nie ma tutaj za bardzo żadnej takiej interakcji z tą książką. Ona po prostu, wiecie, tak jakbyśmy kliknęli na lodówkę czy na kuchenkę, że ma coś przygotować, no i ona idzie po prostu do lodówki, bierze dane potrawy, yy, składniki, przepraszam, yy, no i przygotowywuje posiłek, tak? Yy, wygląda to, bym powiedziała, normalnie. Yy, a teraz nie przedłużając Wam, za sekundkę wracam. Tak więc tak wygląda potrawa, którą tutaj moja simka przygotowała. No i jest to po prostu nic innego jak zwykła potrawa w y, Simsach. Y, mamy wszystkie opcje normalne, tak jak w zwyczajnej potrawie, która znajduje się w rozgrywce. Mamy napisane, y, kiedy zostało przygotowane, ile nam zostało porcji, jaka jest jakość, tak więc wszystko mamy tutaj zawarte, tak jak po prostu w normalnych posiłkach, które są wbudowane w grze. A teraz jeszcze pokażę Wam, jak wyglądają tutaj inne przepisy, jak na przykład na śniadanie. I tutaj mamy coś takiego, mamy naprawdę też takie zdjęcia całkiem takie fajne, bym powiedziała. Naprawdę jest to modyfikacja naprawdę małych rozmiarów, ale naprawdę jest piękna. Tutaj mamy jakieś desery, naprawdę wygląda to super i ja naprawdę jestem w niej zakochana i mega ją będę polecać każdemu simomaniakowi. Dobrze, tak więc teraz pokażę Wam, jak ją pobrać i jak dobrze spakować do folderu mods, a potem przechodzimy do kolejnej modyfikacji. Znajdujemy się teraz właśnie na stronie twórczyni tej modyfikacji, czyli tutaj mamy tą modyfikację Granny's Cookbook i littlbowbub. I tutaj mamy też od razu napisane, że wersja z pierwszego maja jest teraz najnowsza, że starą trzeba usunąć, czyli to, co Wam mówiłam w przypadku poprzedniej modyfikacji, którą Wam wyjaśniałam, jak pobrać i tak dalej, że trzeba tego pilnować, jeżeli wychodzi jakaś aktualizacja, żeby nie było po prostu bugów. Mamy wszystko tutaj opisane i uwaga, pobieramy tylko i wyłącznie tutaj tą wersję najnowszą, czyli aktualnie jest to z pierwszego maja wersja. Tak więc tylko tą pobieramy. O żadne tłumaczenie dodatkowo nic nie musimy się martwić. I później przechodzimy sobie po prostu do Electronic Arts, The Sims cztery do folderu Mods i tutaj w przypadku poprzedniej modyfikacji też już to mówiłam, że najlepiej jest sobie utworzyć nowy folder o nazwie, która będzie Wam się kojarzyć z tą modyfikacją. Ja mam akurat książkę kucharską babci. I uwaga, jeżeli będziecie pobierać tą modyfikację i rozpakowywać ją, bo ona jest zapisana w zipie, więc musicie sobie to przez program WinRAR rozpakować. I wszystko to, co macie w tych folderach, wyciągnąć i wrzucić tutaj luzem. A to dlatego, że jeżeli chodzi o modyfikacje skryptowe, mogą być maksymalnie w jednym folderze i nie może być żadnych podfolderów innych utworzonych dodatkowo, bo po prostu nie będzie Wam ona działać albo będą się pojawiać jakieś bugi. Więc po prostu tworzycie sobie w folderze mods nowy folder, który będzie Wam się kojarzyć z tą modyfikacją. Wrzucacie do niego ten pobrany plik w zipie, rozpakowywujecie i wszystkie te foldery, co tam macie, wyrzucacie z nich wszystko tutaj luzem. Dobrze, myślę, że wszystko dobrze Wam wytłumaczyłam. Link do tej modyfikacji będziecie mieli w opisie. Kolejna modyfikacja ma dość długą nazwę i jest to A Dog Able Cupcake Maker, czyli po prostu ekspres do babeczek. Pochodzi on ze strony Ravesheen, tak nazywa się też twórca tej modyfikacji, a są to tutaj te dwie rzeczy. Myślę, że osobiście bardziej polecałabym wziąć sobie ten rękaw cukierniczy i położyć na swojej parceli, swojej kuchni simowej, gdyż on ma jedną opcję więcej niż ten woreczek z dekoracjami do ciast. A to za chwilę Wam pokażę dlaczego. Jest tutaj tak, jeżeli klikniemy sobie na ten rękaw cukierniczy, to mamy dwie opcje, piecz babeczki i rób wypieki. Ta opcja jest niedostępna, gdyż po prostu jest to dekoracja ciast, a w świecie nie mamy żadnych ciast czy tam, wiecie, wypieków, które są, które mo- można by było po prostu udekorować. A z kolei woreczek ma tylko opcję pieczenia babeczek, nie ma opcji robienia ciast. Dlatego osobiście polecam bardziej wziąć sobie i postawić ten rękaw. Niezależnie od tego, co byście chcieli mieć w grze, co byście chcieli, co byście sobie teraz wybrali, to modyfikacja i tak pobierze Wam te dwie rzeczy, gdyż jest to tak jakby taki full pack, bym powiedziała. I taką ciekawostką jest to, że naprawdę bardzo lubię tę modyfi- tą modyfikację dlatego, że osoby, które kojarzą tą wielką maszynę do babeczek, to zapewne znają problem każdego simomaniaka, który chciałby właśnie ją mieć. A mianowicie jest ona ogromna i najlepiej jest sobie po prostu zbudować piwnicę i tam umieścić tą maszynę do babeczek, bo w innym przypadku to, ja nie wiem, Kuchnia musiałaby być chyba na dziesięć na dziesięć kratek, żeby pomieścić tą wielką maszynę. A teraz pokażę Wam, jak to działa. Działa to zwyczajnie jak ta maszyna do babeczek. Mamy te same opcje do... Te same opcje, tylko przeniesione są tutaj po prostu. I mamy tutaj na chwilę obecną drugi poziom umiejętności gotowania. Tak więc mamy tylko te dwie rzeczy do przygotowania. Oczywiście, jeżeli będziemy z tego korzystać, no to ten poziom umiejętności również nam będzie wzrastać. A teraz Wam po prostu pokażę, jak to tutaj działa. Jest to na trochę innej zasadzie niż maszyna do babeczek, gdyż ona tutaj normalnie otwiera lodówkę, będzie to wszystko robić w piekarniku, a jednak w maszynie do babeczek działało to trochę inaczej. No i jak widzicie, działa to po prostu jak przygotowywanie zwykłej potrawy. Żeby Wam nie przedłużać i żeby to też za długo nie trwało, to za sekundkę do Was wracam. Jak widzicie, wygląda ta potrawa całkiem zwyczajnie, tak jakby wyszła prosto z tej maszyny do babeczek. No, dlatego będę Wam ciągle o tym tutaj mówić, o tej maszynie do babeczek, gdyż to jest po prostu modyfikacja, która ją zastępuje. I no dlatego muszę o tym wspomnieć, tak? Dobrze, tak więc teraz przejdziemy sobie do tego, jak pobrać tę modyfikację, jak ją odpowiednio spakować w folderze mod, żeby Wam wszystko dobrze działało. A później przechodzimy do kolejnej modyfikacji. Znajdujemy się właśnie na stronie Ravasheen, czyli twórczyni modyfikacji do ekspresu do babeczek. I tutaj możecie sobie zobaczyć, że jest też pełny opis tego wszystkiego, jak to tutaj wygląda, jak to działa i że zastępuje nam właśnie tą wielką maszynę, fabry-, fabrykę babeczek, bo tak to się nazywa. Klikamy sobie po prostu tutaj pobrać, pobierz, w zależności jak Wam przetłumaczy strona, to tak tutaj po prostu to klikacie. I tu gdzieś u góry Wam wyskoczy, że zostało to pobrane. Następnie wchodzicie sobie po prostu do folderu Electronic Arts, do The Sims cztery, do folderu Mods i tutaj tworzycie sobie znów kolejny podfolder z nazwą, która będzie Wam się kojarzyć z tą modyfikacją i po prostu tutaj wrzucacie ten pobrany plik. I to wszystko będzie Wam działać i znów Wam to powtórzę, że jeżeli wyjdzie jakaś aktualizacja do gry The Sims cztery, to żebyście sobie sprawdzili, czy czasem twórczyni też nie zaktualizowała modyfikacji, bo potem po prostu będą bugi i problemy. Tak więc będę Wam to powtarzać, żebyście na pewno to zapamiętali. Dobrze, tak więc teraz przejdziemy do kolejnej modyfikacji. Kolejna modyfikacja również pochodzi od twórcy poprzedniej, czyli Ravasheen, i nazywa się Gelato Fun Instant Ice Cream, czyli po prostu błyskawiczne lody Gelato Fun. I jest to tutaj, jak widzicie, taka bardzo malutka tabliczka i dość ważna informacja na temat tej modyfikacji to to, że nie będzie ona Wam działać, jeśli nie posiadacie dodatku Kuchnia na wypasie.
bo właśnie tam dochodzi nam maszynka do robienia lodów. I podobnie jak z tą maszyną do babeczek, też zajmuje ona, głównie chodzi o to, że zajmuje ona nam po prostu miejsce, a jednak w małych kuchniach jest to dość istotne, żeby tego miejsca na tych blatach było dość sporo, żeby simowie mogli przygotowywać posiłki. Tą tutaj ulotkę, nie wiem jak to nazwać, obrazek, możemy sobie umieścić na tej tablicy korkowej, schować do wyposażenia naszego sima, więc jest to naprawdę bardzo fajne. A tutaj możecie sobie zobaczyć, jak wygląda ta maszynka do robienia lodów. No, zajmuje ona nam po prostu miejsce na blacie, a jeżeli mamy naprawdę małą kuchnię, no to fajnie by było, żeby to miejsce na blacie gdzieś tam było, tak? Działa ona na podobnej zasadzie co maszynka do lodów, tylko że nie robimy lodów, tylko je kupujemy. Modyfikacja jest przetłumaczona, tak więc to jest bardzo duży plus dla osób, które mają jakieś tam problemy z językiem angielskim, bądź po prostu, wiecie, nie chcą marnować czasu na szukanie tłumaczenia w translatorze i wpisywanie tego wszystkiego. I tutaj mamy kilka, około trzydziestu chyba smaków lodów w różnych wersjach. Mamy wersje pudełkowe, w, po prostu w pojemnikach, mamy wersję w miseczkach i jeszcze tutaj niżej, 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 niżej mamy wersję na lody w rożku. I moim zdaniem jest to naprawdę bardzo, bardzo fajne. Lody prezentują się naprawdę bardzo fajnie. Nie wiem, może weźmiemy sobie tutaj na przykład zimny pojemnik jakiś, nie wiem, może o ten sorbet pomarańczowy kupimy i zobaczymy, jak sobie wygląda ta jedna porcja. I proszę bardzo, zamówienie gotowe, smacznego. Daga znajdzie kupione przez siebie produkty w swoim wyposażeniu, czyli wchodzimy po prostu do wyposażenia naszego sima i tutaj mamy nasze lody. Tak wygląda pojemnik z lodami. I wchodzimy sobie po prostu w interakcję i możemy sobie wybrać, czy chcemy miseczkę, czy chcemy rożek. Możemy sobie wybrać dekorację, jakąś polewę. Tak więc nie, może weźmiemy sobie najpierw może polewę i posypkę. To polewa może, nie wiem, hmm, hmm, hmm. Może hmm, bita śmietana po prostu. I wybierz dekorację jeszcze możemy wybrać. O, to myślę, że te plasterki pomarańczy. I tutaj w tych kubeczkach nam się to pojawiło. I teraz możemy sobie po prostu, nie wiem, weźmy w miseczkę. I zobaczmy, jak to będzie wyglądać. O, i mamy po prostu lody z sorbetem pomarańczowym, z bitą śmietaną i pomarańczą. Tak więc myślę, że naprawdę jest to dość fajna modyfikacja, bardzo ona mi się podoba. No i też jest duży plus taki, że nie potrzebujemy tutaj tej maszynki.
Dobrze, tak więc teraz przejdźmy do tego, jak ją pobrać, jak ją spakować do folderu mod, żeby Wam wszystko dobrze działało. No i przejdziemy sobie do kolejnej modyfikacji. Znów znajdujemy się na stronie Ravasheen, bo ten mod jest również tego samego twórcy co poprzedni. I tutaj mamy te lody błyskawiczne, również mamy ten opis, mamy tutaj obrazki, przedstawienie jak to działa, ile jest rodzajów tych lodów i, i tak dalej, i tak dalej. I znów klikamy sobie tutaj pobrać, pobierz, jak Wam przetłumaczę, tak Wam przetłumaczę. No i następnie wchodzimy sobie do folderu Electronic Arts, do The Sims cztery i do folderu Mods i znów tutaj tworzymy kolejny podfolder z nazwą, która będzie nam się kojarzyć właśnie z tą modyfikacją. No i wrzucamy tutaj pobrany plik. I gotowe, wszystko powinno Wam dobrze działać. Pamiętajcie o tym, że jeżeli będzie aktualizacja gry The Sims cztery, to musicie sobie wejść na stronę tej modyfikacji i pobrać sobie najnowszą wersję. Dobrze, przechodzimy teraz do ostatniej modyfikacji. Ostatnią modyfikację, którą chciałabym Wam przedstawić, to Smoothie Blender od icemunmun. I ten blender to właśnie ten czerwono-szary maluszek, który stoi na blacie w mojej simowej kuchni. Jest to moim zdaniem bardzo ciekawa i interesująca modyfikacja. Dodaje nam bardzo fajną rzecz, jaką jest właśnie smoothie. Urozmaica nam rozgrywkę, nie staje się ona taka nudna i monotonna, mamy coś nowego. Jest to też modyfikacja, ma taki duży plus w sobie, że nie jest wymagany żaden dodatek do niej, żeby ona działała. Więc osoby, które grają z samą podstawką, no to nie muszą się martwić o to, że tam nie mają jakiegoś dodatku i że ta modyfikacja im nie będzie działać, bo na stronie twórcy nie znalazłam żadnej notki, że jest potrzebna jakaś tam, wiecie, zawartość dodatkowa do naszej gry. I teraz pokażę Wam, jak działa ten mod. Myślę, że jednym z takich minusów, ale nie dość znaczącym, jest to, że jest ona w pełni po angielsku. Osoby, które mają jakieś tam trudności z angielskim, czyli tak na przykład ja, no to myślę, że sobie z tym poradzą. Chodzi tutaj po prostu o wybranie rodzaju, jaki chcemy zrobić smoothie, czy ma być to smoothie owocowe, czy ma być to jakieś smoothie mieszane i w zależności od tego, w jaką opcję sobie wejdziemy, to takie nam się po prostu wyświetlą tutaj smaki. Smaków jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i teraz pokażę Wam, jak to tutaj działa. Może weźmy sobie tutaj tę blueberry z chia, czyli po prostu jagoda z chią i teraz moja simka będzie to przygotowywać. W zależn- niezależnie w sumie od tego, jaki rodzaj smoothie wybierzecie, tutaj kolor nigdy mi się nie zmieniał, bynajmniej zawsze był ten sam, czyli taki jakiś kremowy brąz. I tutaj możecie sobie teraz zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda. I też w zależności od tego, jaką opcję wybierzecie, to albo będziecie mieli jedną porcję, albo będziecie mieli kilka tych porcji. No i moja simka tutaj dostała jakiś nastrójnik też odnośnie tego, Smoothie, też jest to po angielsku. Myślę, że już to będzie na tyle odnośnie pokazania Wam, jak działa ta modyfikacja. Teraz pokażę Wam, jak ją pobrać i jak ją dobrze spakować w folderze mods, żeby Wam wszystko działało. Ok, znajdujemy się właśnie na stronie icemunmun, czyli twórczyni naszego moda Smoothie Blender. No i tutaj znów mamy wszystko opisane, co i jak, jak działa modyfikacja, jakie robi nam koktajle. I uwaga, mamy tutaj dwa pliki do pobrania, które są wymagane. Tak więc oba te pliki sobie pobieramy. No i znów gdzieś nam tutaj do góry to wyskoczy. I następnie przechodzimy sobie znów do folderu Electronic Arts, The Sims cztery, do folderu Mods i tworzymy sobie kolejny podfolder, który będzie nam się, którego nazwa będzie nam się kojarzyć z tą modyfikacją. U mnie jest to Blender do Smoothie. No i oba te pliki sobie tutaj wrzucamy. I znów Wam powtórzę, że jeżeli wyjdzie jakaś aktualizacja do gry, to musicie sobie wejść na stronę twórczyni, na stronę tego moda, żeby zobaczyć, czy jest też już wypuszczona nowa wersja tej modyfikacji. Dobrze, moi drodzy, ode mnie to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że wszystko Wam dobrze wytłumaczyłam. Wszystkie linki do tych modyfikacji będziecie mieli w opisie pod tym filmikiem. Zachęcam Was bardzo serdecznie, jeżeli filmik Wam się podobał, oczywiście do klikania łapek w górę, no i do komentowania. A żeby nie przegapić pozostałych moich filmików, które tutaj będą się pojawiać, no to oczywiście do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Ja już uciekam. Mam nadzieję, że będzie Wam się miło pogrywać z życiem w grze The Sims cztery i z tymi modyfikacjami. Tak więc pa!